Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Drogie dzieci, dzisiaj powiemy sobie o narodzinach Pana Jezusa w naszym sercu. Co to znaczy, że On się rodzi w nas i będzie zawsze z nami i nigdy nas nie zostawi.
No cześć. Dzisiaj jest czwartek, 24 grudnia, Wigilia. Ale super, wszyscy przygotowują różne fajne rzeczy na wigilijną kolację i tak dalej. Ale my dzisiaj koncentrujemy się znowu na tym, co mówi nam Pismo Święte. Bo dzisiaj rano odprawiamy mszę świętą i tam jest taka piękna Ewangelia, kiedy Zachariasz, ojciec Jana Chrzciciela, pełny Ducha Świętego, zaczyna mówić taką piękną modlitwę. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. No właśnie, to jest taka modlitwa, którą codziennie wszyscy odmawiamy, kiedy modlimy się brewiarzem rano. Nazywa się Benedictus. Kiedy Zachariasz błogosławi Pana Boga za taki cud wielki, który Pan Bóg uczynił. I tam jest też takie bardzo jedno ważne zdanie, kiedy Zachariasz mówi: ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. I to jest proroctwo o Janie Chrzcicielu, który właśnie pójdzie przed Panem Jezusem przygotować mu drogi. No właśnie, przygotować nasze serduszka na przyjście Pana Jezusa, który już przychodzi dzisiaj tej nocy. Bo już dzisiaj w nocy urodzi się Pan Jezus i będzie Boże Narodzenie i w ogóle super. I Adwent już się kończy, dzisiaj ostatni dzień, już wszystko gotowe, lądowisko dla Pana Boga przygotowane. Czekamy na Niego, czekamy na Niego. Przyjdź, Panie Jezu, przyjdź, Panie Jezu, tak bardzo, tak bardzo na Ciebie czekamy. No właśnie, mam nadzieję, że ten Adwent był dla Was fajny i pełny wielu łask, które Pan Bóg nam daje. No właśnie, trzymajcie się, módlcie się za nas, pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!
Cześć dzieciaczki kochane, no witam was, jejku, dzisiaj Wigilia, ale super. Święta się zaczynają, kochani, no i dzisiaj ostatni dzień naszych adwentowych rekolekcji. Także szybciutko, bo już na pewno macie wiele jeszcze spraw do zrobienia, trzeba się wszystko przygotować. Więc uwaga, dzisiaj, kochani, powiemy tylko krótko, co to znaczy, jak Pan Jezus się rodzi, bo Pan Jezus się rodzi w Betlejem, rodzi się w żłóbku, ale Pan Jezus się rodzi też na wiele innych sposobów, dlatego że Pan Jezus jest miłością. Więc zawsze, kiedy rodzi się miłość, rodzi się Pan Jezus. Kiedy na przykład uśmiechniesz się do kogoś, żeby zrobiło mu się dobrze, rodzi się wtedy miłość, czyli rodzi się Pan Jezus. Kiedy zrobisz coś dobrego, jakiś dobry uczynek, żeby komuś pomóc, rodzi się miłość, czyli rodzi się Pan Jezus. Kiedy widzisz, że ktoś jest smutny i chcesz go pocieszyć, powiesz jakieś dobre słowo, rodzi się miłość, czyli rodzi się Pan Jezus. Kiedy pomożesz rodzicom, kiedy ich słuchasz, jesteś dla nich dobry, dobra, kiedy słuchasz swoich nauczycieli, rodzi się miłość, czyli rodzi się Pan Jezus. Kiedy pomagasz koledze, koleżance, bo potrzebują pomocy, rodzi się miłość, czyli rodzi się Pan Jezus. Widzicie? To jest właśnie tajemnica świąt, że kiedy masz miłość w sercu, to Pan Jezus rodzi się codziennie. I o to chodzi i tego z całego serca w imieniu całej fundacji naszej Totatua, ale też w imieniu wszystkich, którzy pracowali, robiąc dla Was, kochane dzieci, te rekolekcje. Tego Wam właśnie życzymy, żeby przez miłość i przez pomoc i wstawiennictwo Maryi w Waszych sercach, rodzinach, domach, w Waszym życiu codziennie rodziła się miłość, czyli Pan Jezus. I żebyście tą miłość nieśli w cały świat, zaczynając od swojego domu, a potem roznosić to na cały świat, żeby ta miłość dotarła wszędzie tam, bo wszędzie jej bardzo potrzeba. Tego Wam życzymy w te święta. Dziękujemy Wam bardzo za udział w Waszych tych rekolekcjach. Nie bójcie się, Pan Rymowanka na pewno jeszcze do Was wróci, bo Pan Rymowanka nie umie żyć bez dzieci, bardzo je kocha i będzie jeszcze wiele razy coś dla dzieci robił, jeżeli tylko Pan Bóg mu na to pozwoli. A ja mam oczywiście dla Was, no już ostatni w tych rekolekcjach, wierszyk. Zapraszam na Pana Rymowankę. Pan Jezus jest miłością i zawsze się rodzi. Kiedy Twoje dobre słowo komuś dzień osłodzi, Pan Jezus przychodzi wtedy do serca Twojego, kiedy zrobisz coś dobrego dla Twojego bliźniego. Kiedy słuchasz rodziców, kiedy się uśmiechasz, kiedy się modlisz codziennie. Wtedy rodzi się Pan Jezus w Twoim sercu niezmiennie.
I tego właśnie Wam, dzieci, życzymy i o to dziś w modlitwie Pana Boga prosimy. Niech Wasza buzia będzie zawsze uśmiechnięta, a Wasza rodzina niechaj będzie święta. Dziękujemy Wam bardzo, kochani, za te rekolekcje. Pozdrawiamy Was najserdeczniej na świecie. Będę za Wami bardzo tęsknił, więc postaram się jakoś jak najszybciej do Was wrócić. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, kochamy Was i pozdrawiamy. Pa, pa, szczęść Boże, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, 26 dzień Adwentu, ostatni. Ostatni. Dzisiaj jest czwartek, dzisiaj jest Wigilia Bożego Narodzenia.
Ale jeszcze teraz mamy rekolekcje adwentowe. Ostatni dzień rekolekcji adwentowych, bo Wigilię zaczynamy świętować dopiero wieczorem.
Oczywiście. Jak najbardziej. I zastanowiliśmy się z ciocią, co zrobić, żebyście ten czas dobrze przeżyli, żebyście mogli wspomóc też rodziców w tym czasie, bo oni na pewno są bardzo zabiegani. Dużo obowiązków dzisiaj związanych z przygotowaniem, z tymi ostatnimi przygotowaniami do świąt. No i mamy parę pomysłów dla Was.
Chcieliśmy, żeby w każdym waszym domu dzisiaj wieczorem głównym miejscem i centralnym punktem była Grota Narodzenia Bożego. Szopki, stajenki, to jest to, co jest najważniejsze, bo tam jest Pan Jezus narodzony i to byśmy chcieli dzisiaj z Wami zrobić. Wymyśliliśmy taką trochę dłuższą pracę, żeby Was zająć, bo rodzice dzwonili, pisali, że dzisiaj to my mamy cały dzień mieć, słuchajcie, rekolekcji, bo dzisiaj dzieci mają robić grzecznie właśnie różne takie ozdoby, a my zrobimy dzisiaj grotę. Zobaczcie, nie jest to wcale trudne do zrobienia. Zajmuje to na pewno dużo czasu i życzę Wam tego, żeby to był piękny czas, a potrzebne materiały mam nadzieję, że znajdziecie w swoim domu. Pierwsza i podstawowa rzecz, która jest tutaj jakby tym naszym głównym budulcem Groty Narodzenia Bożego, to jest karton. Karton można wziąć po butach. Myśmy już brali kiedyś karton po butach do budowy domku, tak jak pamiętacie, że Maryję do naszego domu zapraszaliśmy. Można wziąć, myślę, że kartonów, to dzisiaj w domu, jak ci kurierzy w tą i z powrotem chodzą, to znajdziecie jakiś tam, który będziecie mogli. Zapytajcie oczywiście rodziców, który. Karton dobrze byłoby sobie okleić z boku, żeby nie było widać tych wszystkich reklam i nazw i tak dalej. I karton będzie naszą grotą, bo Pan Jezus urodził się w grocie, czyli w jaskini.
Czym będziemy wyklejać tą grotę? Słuchajcie, potrzebny nam do tego będzie albo szary papier, jeśli macie taki, albo z kolorowych papierów takie papiery, jakie macie, albo wasze zwykłe białe kartki rysunkowego bloku, co tylko macie, czy jakieś gazetowe. Przygotowujemy to, żeby to rzeczywiście wyglądało jak grota, jak jaskinia, bo w takich warunkach Pan Jezus przyszedł na świat. Ja tu mam na przykład takie też torebki, zobaczcie, po jakichś tam różnych zakupach, to mogę też wykorzystać, to wszystko można podrzeć i z tego coś zrobić. Jeśli nie wiem dlaczego, ale znajdziecie w domu gdzieś papier taki, który się owija prezenty, to też ta druga strona tego papieru może być świetnie wykorzystana dzisiaj. Żeby to wyglądało jak grota, potrzebujemy zrobić, zobaczcie tam taką tylnią ścianę, która będzie wyglądała właśnie jak takie kamienie w jaskini. Wujku, bo ty wiesz dokładnie, bo my czytaliśmy taką książkę, pamiętasz? To są objawienia błogosławionej Katarzyny Emmerich i ona tam opisywała, jak ta grota wygląda, dokładnie przeczytałbyś nam. Ja będę robić, a wujek przeczyta wam, żebyście wiedzieli, jeśli wolicie też ze słuchu dokładnie sobie to wyobrazić, to posłuchajcie.
Przeczytam. Posłuchajcie. Obok różnych innych jaskiń oraz piwnic na południowym końcu wzniesienia, wokół którego przebiegała droga do Doliny Pasterzy, znajdowała się grota, w której Jezus szukał schronienia dla Najświętszej Panny. Grota była utworzona w prawdziwej skale. Była wykończona surowym murem. Przed wschodnim wejściem znajdował się lekki, wsparty na palach dach z sitowia, który rozciągał się też nad wejściem od strony południowej i pod którym można było odpocząć w cieniu przed grotą. Po stronie południowej grota miała trzy podmurowane i zakratowane otwory, przez które dochodziły promienie słoneczne i powietrze. Podobny otwór znajdował się też na sklepieniu, które porośnięte trawą stanowiło szczyt wzniesienia, na którym leżało Betlejem. W południowym rozszerzeniu groty, w zachodnim punkcie pomieszczenia stał żłób, do którego zostało położone Dzieciątko Jezus. Składał się on z leżącego na ziemi kamiennego koryta w kształcie niecki, służącego do pojenia zwierząt, nad którym stał podłużny pojemnik, zbudowany z krat i drewnianych prętów, zwężający się na dole i rozszerzający się na górze, aby zwierzęta mogły jeść leżącą w nim trawę bądź siano, a zniżając głowę pić wodę z kamiennego koryta.
Pokażę Wam teraz, jak zrobić właśnie taki żłóbek dla Pana Jezusa. Nauczył mnie tego mój tato. Najlepiej, jeżeli będziemy mogli wykorzystać właśnie taką falistą tekturę. Wycinamy sobie wtedy dwa takie równe kawałeczki, bo ona wtedy będzie pięknie wyglądała. Ale możemy też wziąć zwykły karton. A jeżeli macie bardzo dużo czasu i rodzice chcą, żebyście dzisiaj świetnie ten czas wykorzystali, to jak jest kawałek kartonu, to nie wiem, czy Wy wiecie, że jak będziecie tutaj zdrapywać to, ale potem posprzątacie oczywiście te małe kawałeczki, to tutaj powstanie Wam właśnie taka falista bibuła. Ona tu jest pod spodem schowana, także trzeba delikatnie pracować paluszkami i cierpliwie powolutku ją odrywać i też Wam powstanie taka ładna falista tektura. Dwa kawałki zszywamy. Raz, dwa, trzy i cztery. I jak złożymy na pół, to już jesteśmy prawie bliziutko zrobienia żłóbka dla Pana Jezusa. Potrzebne są tylko jeszcze nóżki, o których wujek też czytał, a my wiemy, że są. Mogą to być patyczki. Wsuwamy taki patyczek do połowy i widzicie, wychodzi z tej strony, bo przerywamy tą tekturkę i z drugiej strony wkładamy i znowuż przerywamy tutaj i one się krzyżują. I tak było dokładnie powiedziane.
Tak.
Jeżeli nie mamy takich patyczków, możemy też wykorzystać kredki. Zobaczcie. Wkładamy i drugą kredkę wkładamy z drugiej strony. Te kredki wrócą do nas, one dalej będą rysowały, jak potem je wyjmiemy, ale dzięki temu pomogły nam utworzyć żłóbek dla Pana Jezusa. Widzicie? Taki jak ja tam właśnie zrobiłam wcześniej, takiego nauczył mnie właśnie mój tato. Żeby wyglądała ta jaskinia tak jak wujek czytał ten opis i miała te kamienie właśnie, można też sobie je zrobić. Mogą one być znowuż z tego szarego papieru, można je podoczepiać, można je poukładać obok. Najlepiej wziąć po prostu kawałek jakiejś gazety albo niepotrzebnej kartki, zgiąć kuleczkę, a potem, żeby było ładniej, taki pognieciony szary papier albo pogniecioną tą stronę papieru, tak widzicie jak ja zrobiłam tutaj tego odpakowania prezentów, albo jakiegokolwiek innego kolorowego papieru. Owijamy i mamy gotowe kamienie. Zaklejamy tylko taśmą, formujemy jeszcze tak jak nam podoba się, żeby to było, żeby to stało, leżało i w ten sposób już jesteśmy blisko, blisko groty Narodzenia Pana Jezusa.
A gdybyście po tej całej pracy mieli jeszcze ochotę i siłę, albo nawet nie po tej pracy, tylko wieczorem, jak już tak naprawdę będziecie po wieczerzy wigilijnej, czy w dni świąteczne, i gdybyście mieli ochotę na to, żeby pochylić się jeszcze raz nad tym cudem narodzenia Pana Jezusa, to myślę, że macie w domu pewnie różne figurki. Na pewno nie wszyscy z Was mają takie figurki jak my w tym momencie, te którymi dysponujemy.
To też nie muszą takie być, prawda?
Oczywiście, że nie, ale możecie zrobić sobie takie rodzinne jasełka, taką rodzinną inscenizację, która będzie takim upamiętnieniem i przypominaniem sobie tego, że ten największy z cudów przyjścia Mesjasza to jest właśnie to święto, które możemy świętować i które możemy przeżywać
Też możecie wykorzystać te wszystkie figurki, które robiliśmy wcześniej, też do których Wy nas informowaliście, że robicie też postaci Maryi, Józefa i z rolek i inne.
już teraz.
Do tego możecie naprawdę wykorzystać razem z tą grotą. To jest piękny teatrzyk, piękna inscenizacja i piękne jasełka, których trochę nam w tym roku pewnie brakuje, bo i w szkole, i w przedszkolu one się nie odbywały. Po parafiach też różnie. Także myślę, że rodzinnie warto ten czas spędzić właśnie w ten sposób. I tego Wam życzymy. Dziękujemy Wam za cały czas, za całe 26 dni rekolekcji, które spędziliśmy razem. Naprawdę bardzo się cieszymy, że mogliśmy z Wami być. Dziękujemy Wam. Dziękujemy wszystkim też, którzy nam pomogli. Było to naprawdę dla nas piękne doświadczenie, piękne dzieło. I chwała Panu i Maryi za to.
I pięknego czasu świętowania chcemy Wam życzyć z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.